Co za interesujący filmik. Co się teraz stanie? Wow! Trzeba to powtórzyć. Lecę do mojej przyjaciółki. Znowu słucha muzyki. I raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Hej! Czego chcesz? O, daj mi to. Czego potrzebujemy? Mam tu Coca-Colę. Tylko odpowiednio się ubiorę i jestem gotowa. Czekaj, chwileczkę. Teraz jesteśmy całkowicie gotowi. Zaczynamy? No to lecimy. Jesteśmy w parku. Wyciągaj składniki. Bierzemy kolę i... I jeszcze to. Muszę trochę łyknąć. Jakie dobre! Nie mogę przestać. Ej ty! Zostaw trochę. A w ogóle daj mi to tutaj. Siadaj. Co tam było w tym eksperymencie? Po prostu wsypać i zakręcić. A teraz biegnijmy. Ciekawe, co się stanie. O nie, chroń głowę! To eksplodowało! Zobaczmy, co zostało z butelki, dobra? Ojej, udało się! Tak! Co jeszcze można znaleźć na tym TikToku, co? Dlaczego stawiają jajko na soli? I nie przewrócą się? Muszę to natychmiast zrobić. Ej, zobacz, co mam! Możesz w to uwierzyć? No to co tak siedzimy? Chodźmy. No to chodźmy. Daj mi to tutaj. Ojej, przewraca się. Jesteś zabawny, przecież trzeba posypać solą. Właśnie tak. Teraz się nie przewróci, widzisz? Dobra, to łap kolejne. I jeszcze jedno. Co tam było? Sól? Posypię więcej. Oto super sztuczka. Wow, jestem w szoku, ile tego jest! Już jest bardzo wysoko. Podsypię więcej soli. Ej, jestem cały w soli! A, a psik! O nie! Co się dzieje? Nie, tylko nie jajka! O, jeszcze jedno? Co jest? Zostałem zaatakowany przez jajka. Brakuje ci tylko piórek. Ale super jest jeździć na elektrycznej deskorolce. O nie, zaraz upadnę! Dobra, co my tu mamy? Przestań już się kręcić, zobacz, co tu się dzieje. Robią z jednej małej pianki niewiarygodnie wielką. Możesz sobie to wyobrazić? Można tym nakarmić całe miasto. Nie no, to nie może być prawda, to niemożliwe. No dobra, sprawdźmy to. Mam tu całą miskę pianek. Zjem jedną. Nie ma mowy, nie dam ci ani jednej, bo zjesz wszystkie. Okej. Wkładamy ją do mikrofalówki. No i co? Co się dzieje? Oczywiście, że nic się nie dzieje. Nie no, patrz, rośnie! Udało nam się! Masz rację, naprawdę urosła.
Au, to bolało! Jesteś taki zabawny. Mam pomysł. Podpieczmy tę piankę. Będzie niesamowita. Teraz jest naprawdę pyszna, ale będzie jeszcze lepsza. No i o to chodziło. Rewelka. O matko, co to? To jakaś włócznia. Dobra, zjem z tobą. To jest takie pyszne, ale się fajnie ciągnie. Palce lizać. Udało nam się. Co oni robią? Dobra, rozpuścili cukierki. Wow, robią bańki. Nie no, to niemożliwe. Au, moja noga! Zaraz odlecę! To jest takie pyszne. Hmm, dlaczego znowu tu jesteś? Zobacz, co oni robią. Robią prawdziwe bańki. O, a ten lizaczek jest mój. Chodź szybko. Sprawdzimy to. O, toksyczne cukierki. Z chęcią zjem jednego. Ojej, jest niesamowicie kwaśny. Co z twoją twarzą? To niewiarygodne. Ojej, chyba odpuściło. Zobacz, co tu mam. Rozkładam cukierki i spróbujmy powtórzyć ten eksperyment. Okej, prawie je stopiłem. Gotowe, mam rozpuszczony kwiatek. A ja teraz wezmę słomkę. Spójrz, to faktycznie robi naprawdę fajne bąbelki. Ojej, jakie słodkie! Rzeczywiście, są takie ładne. No i pyszne. Mam ochotę zjeść je wszystkie. O nie, są jednak zbyt kwaśne. Ale też chcę spróbować je zrobić. Kurczę, coś mi nie wychodzą. Dobra, co my tu mamy? Bierzemy jajko, wkładamy trochę pianek i... To wygląda niesamowicie pyszne. Właśnie taki napój chcę natychmiast spróbować. Bingo! Teraz nutka hał-hał. Zgadza się. Co wy tu robicie? Pies gra na pianinie? Odlot! Ale zobacz, co oni tu wymyślili. Co? To niemożliwe. Jestem gwiazdą, gwiazdą. Chodź tu szybko. Siadaj. Zobacz, mam fajną kinder zabawkę. Wyciągamy z niej kinder niespodzianki. Wow, ale fajny! Potrafi latać! Dobrze, na razie zajmij się zabawką, a ja zajmę się eksperymentem. Potrzebujemy małych pianek. Daj spokój.
Dobrze, teraz wsypię je do każdej połówki jajka. Idealnie. Nie no, ten kubek to jest za mały. Oto odpowiedni rozmiar. Teraz mleczko. Ale nie chce się otworzyć, no co jest? Proszę, pomóż mi. Żaden problem, jestem taki silny. Otworzę wszystko. Ej, o co chodzi? Dlaczego to nie idzie? Może teraz? O nie, wylało mi się na twarz. Dlaczego mam takiego pecha? Kurczę, no dobra, wlejmy to mleko. Spójrz, to naprawdę zadziałało. Kinderki się rozpuściły. I teraz możemy pić ten cudowny koktajl mleczny z piankami. Co oni tu robią? Piszą na bananie? I co w tym fajnego? Wow! Czy w ten sposób pojawia się napis? Jestem super gwiazdą! O nie! Co tu się dzieje? Kogoś zarzynają? Co za masakra! Nie wiem, o co ci chodzi. Co mi znowu przyniosłeś? O, fajne! Zróbmy to! Wciąż bolą mnie uszy. No chodź już! Weź wykałaczkę. Jasne! Dlaczego się nie wysypuje? Co jest? Ups, wszystko wyleciało, ale ze mnie nie zdara. Dobra, weźmy po bananie i zróbmy napisy wykałaczkami. Zobaczymy, co nam wyjdzie. O, patrz, mam napis! To naprawdę fajne! Mam super pomysł! W szkole jest taka jedna dziewczyna. Britney jest taka piękna. Podoba mi się, ale jak mam jej to powiedzieć? Napiszę to na bananie. Mam nadzieję, że to zadziała. Gotowe.
Okay.
Britney, zobacz, co dla ciebie mam. To prezent. Co tam jest napisane? On mnie kocha? To miłość, tak się cieszę. Co tym razem wymyślili na tym TikToku? Wylewają kole na papier? To jakiś żart? Kartka jest nadal nienaruszona, a napisy zniknęły. Ej, zobacz, co oni robią! Widziałaś to? Wow, tego na bank trzeba spróbować. Przestań się wygłupiać i siadaj do stołu. Wyciągnijmy Coca-Colę. I jaki rodzaj papieru weźmiemy? Ten papier tutaj. A, rozumiem, o co chodzi. W porządku. Teraz szybko poprawimy twoją złą ocenę na dobrą. No to zaczynamy. Dobra, wytarte. Nie, spójrz na to. Nie zadziałało. Moc nauczycielskiego markera nie ściera się. Mam już wszystkie potrzebne składniki. Tylko żebym tego nie upuściła. Za dużo wzięłam. O nie.
Wszystkie jajka się potłukły. Dobra, mam coś tajnego pod stołem. Moje małe królestwo smoków. Witam, moje małe smoczusie. Wasza mama przyszła po jajko. Świetnie. Suzy, jesteś pewna, że to kurze jajko? Wygląda naprawdę dziwnie i przerażająco. Nigdy takiego nie widziałam. Jak to się stało, że było pod naszym stołem? To dziwne. Skąd je masz? Czy to ważne? Tam już niczego nie ma. Zacznijmy gotować. Musimy jakoś rozbić to wielkie jajko. Wiem, co mi pomoże. Znam kilka fajnych chwytów. A ja! Suzy, wszystko w porządku? I tak znajdę sposób, żeby rozbić to jajko. Wiem. Mam tu przecież młot. Wiesz, kim jest Thor? Dał mi ten młot i w końcu mogę go użyć. No to boom! O, jest pęknięcie, widzisz? W końcu jajko pęka. Suzy, wszystko w porządku? Dalej trzeba wbić jajko do miski. Hurra! Oto żółtko. Co tam dalej? No właśnie, mąka. Kurczę, Lili, gdzie jesteś? Nic nie widzę. Suzy, jesteś tutaj? Jestem w chmurze mąki. Ojej. Kichnęłam. Dobrze. Kontynuujmy. Teraz wlewam mleka. I wszyściutko dokładnie mieszam rękami. Wow, to ciasto jest takie miękkie, jak slime. Gotowe. Teraz musimy rozwałkować je naprawdę cienko. To proste. To jest takie relaksujące. Suzy, brawo! Sama zrobiłaś ciasto i je rozwałkowałaś. Wiem, Lili. Teraz trzeba odcisnąć kratkę na cieście, aby uzyskać ładny wzór. Gotowe. Wstawiamy do piekarnika. Przecież trzeba upiec nasze ciasto. Wykonałam swoją pracę, a ty, Lili? Hmm, muszę pomyśleć. Mam gdzieś mały patyczek do lodów. Ale jest za mały. Muszę wymyślić coś większego. O właśnie! Ta deska będzie świetnym patyczkiem do lodów. Trzeba ją tylko troszkę przyciąć. Suzy, nie martw się, wiem co robię. Uff, to jest to. Ojej, Suzy, przepraszam, nie chciałam. W porządku. Pokaż mi, co masz. Ups, stłukłam wazon. Może babcia nie zauważy. Patrz, zrobiłam patyczek do lodów. Wyszedł świetnie, co? Rzeczywiście. O, mój rożek jest gotowy, muszę go szybko wyciągnąć. Gdzie jesteś? Wow, jak ładnie pachnie. Lili, spójrz, jaki piękny. Teraz musimy zawinąć ciasto w rożek, póki jest gorące i nie zastygło.
Wlewam nutellę do środka. Fajnie, co? Bardzo mi się podoba. Ogarnęłyśmy pierwszą część. Teraz musimy zrobić same lody. Potrzebujemy mleka. Wlejemy je do miseczek. Dlaczego butelka się nie otwiera? O nie! Rozlałam mleko. Moja sukienka, włosy i makijaż są zrujnowane. Trzymaj ręcznik. Dzięki, Lili. Uff, już jest okej, zaczynam. Dobra, trzeba wlać mleko do miseczek, teraz dodajemy cukier. Ważne jest, aby nie przesadzić. Mnie troszkę cukru i tobie. Świetnie. Co dalej? Hmm, no tak. Dodajmy trochę syropu truskawkowego. Świetny pomysł! Nalej więcej, żeby było super, mega słodkie i pyszne. Nie ma problemu, Lili. Dodaję trochę syropu do mojej miski i do twojej. Gotowe. Teraz zaczyna się zabawa. Musimy wszystko wymieszać. Świetnie. Brawo my. Ale fajnie. Teraz wkładamy nasze mieszanki do lodówki i czekamy. Możemy chwilkę odpocząć.
Hej!
O matko, Lili! Przestraszyłaś mnie. Cześć, Suzy! Mam pomysł na lody na patyku. W lodówce jest tyle kostek lodu. Użyję ich wszystkich. Ułożę je w prostokąt i posmaruję kremem. No to zaczynam. Idealnie. Mam teraz jednego wielkiego loda. A teraz wcisnę w niego mój gigantyczny patyczek. I przykryję go kolejną warstwą lodów. Trzeba wszyściutko wyrównać, aby lody się nie rozpadły. Kurczę, chyba o czymś zapomniałam. E, mogę pomóc? Tutaj trzeba jeszcze podrównać. Teraz jest idealnie. Dokładnie, nie mogę uwierzyć, że na to nie wpadłam. Ojej, moje lody! Pewnie są gotowe. O tak, moje lody truskawkowe są gotowe. Przełożę je teraz do rożka waflowego. Patrz, prawdziwa magia. Mam jedną gigantyczną gałkę lodów. Czyż to nie fajne? Sama to wymyśliłam. Teraz kładę ją na rożku. Mamy to! Najpiękniejszy rożek do lodów, jaki w życiu widziałam. Lody zrobione. Brawo my. Tak, ale chyba o czymś zapomniałyśmy. Nie pamiętam o czym. Wiem! Zupełnie zapomniałam o polewie czekoladowej. Muszę pokryć lody czekoladą, akurat tyle będę potrzebować.
Suzy, wiesz, jak szybko można roztopić całą tę czekoladę? Hmm, wiem. Potrzeba do tego czajnika. Włączamy czajnik, czekamy, aż się zagotuje i zalewamy całą czekoladę wrzątkiem. W ten sposób szybko się roztopi. Wow, Suzy, jesteś taka mądra. Znasz takie fajne triki. Użyję szczypiec, żeby wyjąć opakowanie. Nie chcę się poparzyć wrzątkiem. Hurra! Czekolada się rozpuściła. Okej, teraz muszę pokryć całe moje lody cienką warstwą czekolady.
All right, all right, all right.
Jak pięknie spływa po lodzie. Wygląda bardzo apetycznie. Ale czegoś tu jeszcze brakuje.
Yes!
No właśnie. Oreo! Ale nie całych ciastek, a kruszonki. To będzie super pyszne. Nie ma nic lepszego od Oreo. To prawda. No to posypmy moje lody posypką.
Okay.
Ale pięknie. Już chcę posmakować. Spróbujmy to podnieść. Ojej, te lody są takie ciężkie. Dałam radę. Wyglądają magicznie. Teraz trzeba włożyć je do lodówki, aż całkowicie zastygną. Świetnie. Mieszczą się. Oho, już twardnieje. Ja też udekoruję mój rożek w jakiś ciekawy sposób. Mam tu całą torebkę tęczowej posypki. Muszę ją tylko otworzyć, w czym jak zwykle jestem kiepska. Mam pomysł. Suzy, boom! Posypka się rozsypała, ale otworzyłaś. Okej, myślę, że musimy teraz posypać ten truskawkowy rożek. No dalej. Ta posypka jest taka ładna. Zaraz posypię nią calutki rożek. Będzie jeszcze ładniejszy. To takie słodkie. Gotowe.
Awesome!
Ojej, Lili, co z tobą? Dokąd idziesz? Czy moje lody już są zamrożone? O tak, wspaniale. Są jeszcze lepsze niż wcześniej. Ale super! Suzy, brawo my! Udało nam się zrobić takie gigantyczne lody. Wystarczy porównać z tym małym lodzikiem. Lili, pospieszmy się i spróbujmy.
Hey!
Hmm, coś tu nie gra. Spróbuję ugryźć tutaj. Tak lepiej. Ja też chcę spróbować. Wow, tęczowa posypka robi robotę. To jest naprawdę pyszne. Nie mogę się oderwać. Ojej, jaki pyszny rożek waflowy.
Lili, chcesz się zamienić? Wow, Suzy, twoje lody truskawkowe są takie pyszne. A chcesz spróbować moich? Jasne. Wow, jakie dobre. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie jadłam. Uwielbiam lody. To teraz mój ulubiony deser. Suzy, całkowicie się z tobą zgadzam. Czekolada i lody, co może być lepszego? Dziewczynki, co tu się wyprawia? Jecie lody? A zupa zjedzona? Czy wy w ogóle jadłyście coś normalnego przed zjedzeniem słodyczy? Posprzątajcie to szybko. Nie lenić mi się tu, wycierajcie dokładniej. Brawo, dziewczynki.